Dzień dobry. Jestem nauczycielką z wieloletnim doświadczeniem pedagogicznym. Ta prezentacja jest skierowana do wszystkich mających związek z szeroko pojętym nauczaniem w szkołach i uczelniach podczas lekcji, zajęć, kursów, warsztatów itd. Oferuję Państwu szereg praktycznych narzędzi dostępnych w serwisie Niezbędnik Nauczyciela. Ten serwis znajduje się na stronie niezbędnik-nauczyciela.pl. W tej chwili widzicie localhost, ponieważ tworząc ten film posługuję się serwerem lokalnym zainstalowanym w moim komputerze. Obecnie możecie Państwo u nas publikować, prowadzić blog, przeprowadzać testy oraz korzystać z platformy wymiany plików. Planujemy wykonać narzędzie pomocne w prowadzeniu tradycyjnego, papierowego dziennika lekcyjnego. Jest wiele szkół bez dziennika elektronicznego. Nie planujemy tworzenia takiego dziennika, a jedynie zestawu narzędzi ułatwiających obliczania, zestawienia, drukowanie kartek dla rodziców, udostępnianie rodziców wyników uczniów i tym podobne. Drugie narzędzie, jakie planujemy, pozwoli łatwo i szybko ułożyć szkolny plan lekcji, ale także inne podobne plany, jak na przykład plan zajęć na studiach, organizacja szkoleń i tym podobne. Na początku ważna uwaga techniczna. Strona jest wyposażona w rozbudowany system pomocy. Każde zielone kółeczko ze znakiem zapytania umożliwia pokazanie informacji o sąsiadującym z nim elemencie strony. Jeśli na przykład nie wiesz, z jakich znaków może składać się hasło, to klikasz kółeczko obok i otrzymujesz wyczerpującą informację. Kółeczko w prawym górnym rogu okna przeglądarki udostępnia informację o danej stronie. Dla przykładu otworzę okno testów. Widzimy opis. Na dole strony mamy odsyłacze do filmów instruktażowych związanych z tą stroną. Zobaczcie Państwo kilka fragmentów tych filmów. Rozwijam menu Publikacje. Jak widzimy, mamy tutaj poszczególne kategorie wprowadzone, aby usystematyzować przesyłane materiały i w konsekwencji ułatwić znajdowanie interesujących nas publikacji. Dla przykładu wybieram materiały dydaktyczne.
Jak widać, przycisk Publikuj wybrany plik jest teraz nieaktywny. Muszę się zalogować. Wpisuję tytuł publikacji, który może jednocześnie stanowić jej krótki opis. Dla przykładu wpiszę publikacja Eli pliku Worda. Wybieram technikum oraz humanistyczne. Klikam Przeglądaj i znajduję przygotowany wcześniej plik. Wciskam Publikuj wybrany plik. Napis na zielonym tle informuje o pomyślnym przebiegu operacji. Moja publikacja znalazła się na liście. Możemy ją ściągnąć, wciskając Ściągnij. Otworzę plik. Coś tu napisałam. Dla naszego przykładu jest to nieistotne. Jak widać, publikowanie w naszym serwisie jest czynnością niezwykle prostą. Podobnie z pobieraniem publikacji. Otwieram blogi. Każdy gość strony może czytać wpisy udostępnione przez innych autorów. Publikowanie wpisów jest możliwe tylko przez zarejestrowanych użytkowników. W tej chwili lista wpisów jest pusta. Sprawdzę, czy jest tak faktycznie, wykorzystując pasek wyszukiwania. Pierwsza lista rozwijana zawiera kilku przykładowych użytkowników. Wybieram wszyscy, aby maksymalnie rozszerzyć listę wpisów. Podobnie zrobię z listą typów szkół, wybierając każda, oraz z rodzajami przedmiotów, wybierając wszystkie. Wybiorę także aktualny rok, a pole szukana fraza pozostawię puste. Wciskam Pokaż. Jak widzimy, lista wpisów spełniających kryteria ustalone w pasku wyszukiwania jest pusta. Wykonam teraz kilka przykładowych wpisów, logując się najpierw jako użytkownik Ela. Loguję się. Lista pokazuje teraz tylko moje wpisy i jest na razie pusta. Jeżeli nie jestem wybrana na liście użytkowników, powinnam to zrobić i kliknąć Pokaż. Otwieram tym samym mój blog. Wciskam nowy wpis, aby utworzyć pierwszy wpis mojego bloga. Jako tytuł wpiszę przykładowo blog Eli, tytuł 1.
Jako treść wpisuję blog Eli, wpis 1. Opcjonalnie można dodać przypis, który dla ułatwienia pozostawię pusty. Wybieram typ szkoły liceum oraz rodzaj przedmiotów, przedmioty ścisłe. Decyduję się udostępnić swój wpis wszystkim gościom strony, pozostawiając zaznaczone dla wszystkich. Jednak nie chcę otrzymywać komentarzy do tego wpisu, więc odznaczam komentarze. Wciskam publikuj. Napis na zielonym tle potwierdza wysłanie wpisu. Pojawił się także na liście moich wpisów. Widzimy listę moich wpisów. Na początku znajdują się wpisy ostatnie. Dlatego liczba porządkowa zaczyna się od wartości największej. Wpis z komentarzami ma podaną liczbę komentarzy. Otwieram ten wpis, aby przeczytać komentarze. Nie można usuwać cudzych komentarzy, ale gdy poczujesz się urażony czyjąś wypowiedzią, to napisz do administratora, wykorzystując panel kontaktowy lub wysyłając maila na adres niezbędniknauczyciela@gmail.com. Na koniec proszę popatrzeć, jakie możliwości daje zastosowany tutaj edytor. Wkleję dwa akapity tekstu. To taki fragment mowy Cycerona, stosowany często jako przykładowy tekst. Pierwszy akapit wyjustuję. Drugi wyrównam do prawej, zwiększając jednocześnie wcięcie wierszy. Teraz wyrównam drugi akapit do lewej. Pogrubię fragment tekstu. Powiększę czcionkę drugiego akapitu. Cofnę tę operację. Fragment tekstu pokażę jako indeks górny. Zmienię obszar edytora.
Na tym prezentację zakończę. Jak widać, prowadzenie bloga w naszym serwisie jest czynnością niezwykle prostą. Wybieram zakładkę Testy online i drukowane. Najpierw muszę się zalogować. Teraz rozpoczniemy tworzenie zadań testowych. Dla przykładu utworzę jedno zadanie. Jak widzimy, lista zadań jest na razie pusta. Wciskam Nowe, otwierając tym panel tworzenia zadania. Opcje, które widzimy, nie wymagają chyba omówienia. Zwróćmy jedynie uwagę na zadanie dodatkowe. Opcja ta jest powiązana ze skalą ocen. Proszę zauważyć, że ocena celująca odpowiada u mnie wynikowi przekraczającemu 100%. Są różne opinie dotyczące tej oceny. Jedni uważają, że jest ona zarezerwowana dla treści ponadprogramowych. Natomiast według innych taką ocenę powinni otrzymać uczniowie z najwyższymi wynikami. Ja przyjęłam pierwsze podejście i w związku z tym niektóre zadania planuję zaznaczyć jako dodatkowe. Punkty otrzymane za te zadania będą pracować na wynik ponad 100%. Widzimy, że umiejętności, które definiowaliśmy w nagłówku, są teraz wyszczególnione. Zaznaczam te, które są sprawdzane w danym zadaniu. Wpisuję treść zadania. Ustalam, że w zadaniu będzie pokazany obrazek usytuowany po treści zadania, wyśrodkowany. Wybieram obrazek, który wcześniej zapisałam w folderze Pobrane i koryguję rozmiar obrazka. Wpisuję kolejne odpowiedzi.
Przy trzeciej odpowiedzi zaznaczam, że ta odpowiedź jest prawidłowa. Zapisuję zadanie. Widzimy, że pojawiło się ono na liście. Możemy zawsze do niego wrócić w celu dokonania zmian i poprawek. Zwróć uwagę na panel znajdujący się na dole strony. Dopiero po wciśnięciu Udostępniam test do rozwiązywania będzie on dostępny dla innych użytkowników. Utworzyliśmy jedno zadanie. Nie było to trudne. Teraz już bez omówienia rozwiążę dla przykładu jedno zadanie. Proszę zwrócić uwagę na czas, który pozostał mi jeszcze do dyspozycji. W przypadku przekroczenia limitu czasu rozwiązywanie testu jest blokowane. Pozostaje nam wtedy zakończyć rozwiązywanie, klikając Kończę rozwiązywanie testu. Zakończę już teraz rozwiązywanie. Mam jednak jeszcze zapas czasu, więc będę mogła test ponownie otworzyć i kontynuować rozwiązywanie. Załóżmy, że chcę kontynuować rozwiązywanie. Klikam Rozwiązuj. Podaję hasło otrzymane od nauczyciela i wciskam Otwórz test do rozwiązywania. Widzimy nasz niedokończony test. Kontynuuję rozwiązywanie. Dla przykładu rozwiążę jeszcze jedno zadanie. Kończę rozwiązywanie. Swój wynik wraz z widokiem poprawnych odpowiedzi otrzymam, klikając Podsumuj. Wpisuję hasło nauczyciela identyfikujące dany test. W naszym przypadku jest to QWERTY.
i wciskam Nauczyciel. Pierwsza lista rozwijana to lista uczniów, którzy wzięli udział w teście. Dane uczniów w pokazywanym przykładzie są fikcyjne. Mogę wybrać ucznia z listy i wcisnąć Pokaż test ucznia. Wykonajmy to. W części Wyniki testu możemy sprawdzić liczbę punktów uzyskanych przez wybranego ucznia. Mamy także punkty przeliczone na procenty oraz stopień zgodny ze skalą ocen przyjętą przez twórcę testu. W części odpowiedzi wybranego ucznia możemy przeanalizować jego test. Należy klikać okrągłe przyciski z numerami zadań. Zadania rozwiązane mają zielony kolor. Zadania pominięte szary. Odpowiedzi poprawne pisane są zieloną czcionką. Odpowiedzi wybrane przez ucznia są podkreślone. Przejdźmy do drugiej listy, z której możemy wybierać różne zestawienia w postaci tabel lub wykresów. Widzimy, na liście znajduje się 13 takich opracowań. Wybierzmy dla przykładu numer 1. Tabelę wyników uczniów i wciskamy Pokaż wybrane opracowanie. Mamy wyniki każdego ucznia. Pierwsza kolumna to numer w dzienniku. Mamy dwie klasy, drugą A oraz drugą B. Zwróć uwagę, że numery pierwszej z klas kończą się na 20, dlatego podczas przeprowadzania testu w klasie drugiej B polecono uczniom, aby swój numer dziennika powiększyli o 20. Dzięki temu uzyskano ciągłość numeracji i uporządkowanie danych. Istotną informacją jest start wykonania, ponieważ dane są automatycznie usuwane po upływie 30 dni od tej daty. Pokazaną tabelę możemy wydrukować, otwierając plik PDF, klikając Eksport do PDF. Pliki PDF są generowane automatycznie podczas otwierania każdego z opracowań. Widzieliśmy już tabelę. Teraz pokażmy przykładowy wykres. Niech to będzie trzecia pozycja listy.
Wśród zestawień znajdują się takie, które wymagają od nas pewnego przygotowania teoretycznego. Dla ułatwienia są przygotowane zwięzłe opracowania. Tak jest na przykład w przypadku 10. pozycji na liście wykresu pokazującego procent poprawnych rozwiązań poszczególnych zadań. Nad tabelą znajduje się link otwierający plik z materiałem teoretycznym. Jakże często chcielibyśmy szybko udostępnić uczniom przygotowane przez nas pliki z materiałami dydaktycznymi lub zadaniami. Jeżeli są to zadania, to idealnie byłoby otrzymać zwrotnie ich wykonania. Po sprawdzeniu zadań dokonujemy ich oceny, stawiamy stopień i mamy uwagi, które chcemy przekazać uczniom. Otóż nasza platforma umożliwia to wszystko przy jednoczesnej przejrzystości i prostocie działań. To jest indywidualne narzędzie każdego nauczyciela. Ma do niego dostęp tylko zalogowany nauczyciel, tylko w zakresie własnych materiałów. Uczniowie mają dostęp po zalogowaniu się hasłem otrzymanym od nauczyciela. Możemy wysyłać swoje pliki. Najpierw musimy opisać wysyłany plik. U mnie jest to fizyka pytania. Następnie zaznaczam klasy, dla których ten sprawdzian jest przygotowany. Dla przykładu zaznaczam obie klasy. Zaznaczam fizyka. Teraz wybiorę plik. Możemy wysyłać tylko pliki zip, a więc wcześniej musimy nasze pliki spakować do tego formatu. Dla naszego przykładu przygotowałam fizyka pytania zip oraz historia pytania zip. Wysyłam pierwszy z plików, wciskając przeglądaj, a następnie wyślij plik. Poniżej pojawiła się tabela moich plików wysłanych. Wysłaliśmy tylko jeden plik, więc nasza lista składa się tylko z jednej pozycji. W tabeli mamy nazwę pliku, dalej nasz login, datę wysłania itd. Zwróć uwagę, że mogę zmienić opis, a następnie wcisnąć zapisz zmiany. Zmienię fizyka pytania na pytania z fizyki. Pola ocena oraz uwagi są teraz nieaktywne. Będą potrzebne podczas przeglądania prac uczniów.
Dwóch uczniów wysłało po dwa pliki, a więc nauczyciel powinien otrzymać 4 pliki. Sprawdźmy, czy tak jest faktycznie, wciskając Pokaż otrzymane. Mamy 4 pliki. Możemy wystawić ocenę oraz wpisać uwagi. Dla przykładu oceńmy pierwszą pracę. Zwróć uwagę na link Pobierz wszystkie pliki otrzymane, za pomocą którego ściągamy wszystkie pliki uczniów połączone w jednym archiwum.
Na koniec raz jeszcze zapraszam Państwa na stronę niezbędnik-nauczyciela.pl oferującą narzędzia internetowe potrzebne w codziennej pracy nauczyciela.